Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj rozmawiamy z Grażyną Torbicką, dziennikarką, krytyczką filmową, filmoznawczynią i dyrektor artystyczną festiwalu Dwa Brzegi, który już niedługo, już można się szykować. Miejmy nadzieję, że w tej dziwnej...
Miejmy nadzieję, że się tam spotkamy wszyscy, tak jak w ubiegłym roku chcieliśmy się spotkać. Częściowo nam się to udało. No i mam nadzieję, że w tym roku będzie lepiej, to znaczy będzie więcej przestrzeni do tego filmowego działania. Chcemy zrobić kilka kin plenerowych, bo to będzie gwarantowało bezpieczeństwo. Także my pracujemy, a wy trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało i tam zapraszam od 31 lipca.
Super. Mam nadzieję, ja już sobie szykuję, zapisałam sobie w kalendarzu. To jest super czas, taki letni, a zanim ten czas, to myślę, że możemy po prostu robić to, co wszyscy robimy już od roku, czyli oglądać filmy online. <laughs> Ty również na swoim festiwalu już od kilku lat pokazujesz oprócz filmów fabularnych dokumenty. I w ogóle jest to taki nowy gatunek, który wydaje mi się zmienia trochę podejście osób, również młodych, do tego, czego oczekują od kina. Kiedyś się wydawało, że dokument to jest taki po prostu smętny film o prawdziwych ludziach, którym nic w życiu nie wychodzi i z taką jakby, można powiedzieć, brakiem happy endu. Wydaje mi się, że dzisiejsze dokumenty pokazują coś wprost odwrotnego. Nie wiem, jakie ty masz zdanie.
Z jednej strony jest tak, jak mówisz, jeśli chodzi o to, jak poszerzyło się to pole obserwacji dokumentalistów, ale z drugiej strony jest też po prostu tak, że dokumenty stały się filmami. Już nie mówimy, my jak myślimy o festiwalu i o konkursach festiwalowych, to nie mówimy filmy fabularne i filmy dokumentalne, mówimy dobre filmy. Przecież dokumenty od dłuższego już czasu, pełnometrażowe filmy dokumentalne są w głównych konkursach takich festiwali jak Wenecja, Cannes, Berlin, żeby wymienić te najważniejsze. Więc dokument znacznie, znacznie wszedł na wyższy poziom i odbierany jest po prostu jako dobre kino. Też te dokumenty są tak konstruowane, jako opowieści, które mają pewien ciąg dramaturgiczny, przy jednoczesnym zachowaniu wszystkich zasad i reguł, które obowiązują w dokumencie, czyli takich, że jednak twórca, reżyser jest obserwatorem świata, który nam przedstawia, no ale jednak jesteśmy zdani na jego punkt widzenia i na to, w którym momencie i w jakim miejscu zdecyduje się on postawić kamerę. Także no nigdy, zawsze to jest osobna, wiesz, dyskusja i rozmowa na temat tego, na ile dokument jest obiektywny, a na ile jednak subiektywny.
Tak.
A ja nie o tym dzisiaj chciałam rozmawiać. Dzisiaj chciałam porozmawiać z racji tego, że to są takie czasy, w których kobiety dochodzą i do władzy, i do głosu, i też do takiego przekonania, że wreszcie mogą robić ze swoim życiem to, co naprawdę chcą. Szukamy takich przykładów kobiet, które właśnie mogły być takimi autorytetami dla nas, mentorkami, nauczycielkami. I pomyślałam sobie, że to dobry trop poszukać ich również w kinie dokumentalnym. A na HBO Go akurat są świetne dokumenty. Chciałam dzisiaj porozmawiać z Tobą o dwóch, mianowicie pierwszy to jest Margaret Atwood, Siła Słowa, czyli mamy tam bohaterkę znaną chyba wszystkim kobietom, a teraz myślę i w ogóle wszystkim i mężczyznom od być może nawet wieku 10 plus, ze względu na opowieść podręcznej, czyli jej znakomitą książkę, która została przełożona na język serialowy. Zaraz będziemy mieć czwarty sezon opowieści podręcznej na HBO Go. Jest to znana i doceniona pisarka kanadyjska, a druga bohaterka to pani Jola, bohaterka dokumentu Lekcja miłości. Może nie tak znana jak Margaret Atwood, ale z kimkolwiek nie rozmawiam, kto widział ten film, to wszyscy są pod ogromnym wrażeniem pani Joli. Chciałam porozmawiać, jakie ty masz zdanie o tych dwóch bohaterkach. Mi się one jakoś tak, mam takie wrażenie po obejrzeniu tych filmów, że one mają w sobie taką godność, dystynkcję, taką królewskość nawet powiedziałabym.
No tak, choć pochodzą z zupełnie różnych światów. Zacznijmy może od lekcji miłości, czyli od tej bohaterki, która nas wszystkich zachwyca, bo to też jest taka nasza bohaterka, tak? Pani Jola jest dojrzałą kobietą, którą poznajemy w momencie, kiedy ona już właściwie każdej z nas mogłoby się wydawać, ma swoje życie za sobą. Tymczasem ona właściwie, my ją poznajemy w momencie, kiedy ona zaczyna swoje życie tak, jak ona by sobie je chciała ułożyć. Czyli pokazuje, że generalnie ten film pokazuje, że nigdy nie jest za późno na to, żebyśmy uwierzyły w to, że my możemy podążać za swoimi marzeniami i że to, jakie mamy przekonania, jak widzimy świat, mamy do tego całkowite prawo, że mamy prawo realizować swoje pasje. O tym opowiada pani Jola. Pani, która już naprawdę, no jak mówię, ma za sobą praktycznie bardzo, bardzo trudne życie, bo oglądając ten film poznajemy kolejne rozdziały z jej życia. Nie chcę zdradzać, tak? Nie chcę zdradzać zbyt, zbyt wielu szczegółów, bo też ten film właśnie tak przez obie reżyserki, bo to jest dwie kobiety stworzyły ten portret pani Joli, jest tak skonstruowany, że ma bardzo dobrą dramaturgię i kolejne karty z życia Joli są odkrywane.
Jola też jest taką postacią, pani Jola jest taką postacią, która, ja mówię, no kamera kocha ją, ale też ona kocha kamerę. I generalnie w tym dokumencie udało się autorkom osiągnąć coś, co jest najtrudniejsze w tym gatunku, to znaczy wydaje nam się, że bohaterowie, których widzimy na ekranie, kompletnie nie dostrzegają kamery, która ich filmuje. Są absolutnie naturalni, pani Jola numer 1, ale też osoby jej towarzyszące. Więc tu wielkie brawa dla autorek tego filmu. No właśnie, i pani Jola w ogóle w moim odczuciu, ja już to kiedyś mówiłam, ale powtórzę, mam takie przekonanie, że gdzieś jej życie w ogóle potoczyło się tak, jak się potoczyło i ona jest taką postacią, która urodziła się po to, żeby powstał o niej film Lekcja miłości. Naprawdę to jest wyjątkowa postać, więc no, dlatego od niej chciałam zacząć, że każda z osób z nią zidentyfikować.
Kiedy będziesz już ze mną mieszkać chciała?
Ale jak się nie będziesz ze mną sprzeczał, nie będziesz się kłócił.
Będę się kłócił.
Bo to, <laughs> no to będą tak zwane ciche dni.
To jeszcze Margaret Atwood, powiedzmy.
No z Margaret Atwood jest nam troszeczkę trudniej się zidentyfikować, dlatego że to jest niezwykle ciekawa osobowość o bardzo dużej inteligencji i to takiej naturalnej. To jest też intelektualistka, ale w najlepszym znaczeniu tego słowa. W tym sensie, że to jest kobieta, która z jednej strony jest na bardzo wysokim poziomie, właśnie takim intelektualnym, ale z drugiej strony to jest kobieta, która jest bardzo blisko ludzi i ona rozumie ten świat, który jest wokół niej, potrafi nam go pięknie w swoich powieściach przekazać. I jednocześnie jest osobą, która ma niesamowite poczucie humoru. To właściwie mogę ci powiedzieć, ją łączy z panią Jolą, bo pani Jola też ma kapitalne poczucie humoru. Więc w tym sensie tak, to są dwie bardzo ciekawe kobiety. Ten dokument o Margaret Atwood jest piękny. Jest piękny, dlatego że ona tam mówi bardzo dużo prostych, pięknych zdań. Jedno z nich, które jest dla mnie bardzo ważne, również w tym całym ruchu, który nam towarzyszy, a który jest niezwykle ważny, tym ruchu MeToo, ruchu równouprawnienia, walki kobiet o to, że same o sobie powinny decydować, bo dokładnie tak jest, ale też, że powinno być partnerstwo, że ta druga strona ma być naszym partnerem, a my partnerkami dla tej drugiej strony.
To tutaj właśnie Margaret Atwood mówi takie zdanie, że całe życie jest w ogóle jak takie wahadło, które jest raz ekstremalnie z lewej strony, a raz ekstremalnie z prawej strony. Ale najważniejszy jest ten środek, najważniejszy jest ten moment, kiedy to wahadło jest po środku. I tu szukajmy tego najpiękniejszego życia, jakie możemy mieć.
Tak, ja też to, co łączy obydwie bohaterki, to jest to, że mają wreszcie, to znaczy wybrały, zdecydowały się, spotkały odpowiedniego partnera, który docenia to, jakie one są, ale one też doceniają swoich partnerów. To mi się też w nich bardzo podobało. No i są piękne, są piękne, po prostu są piękne kobiety.
Ale ja bym się z tobą troszeczkę, ja bym się sprzeczała, bo ja nie jestem pewna, czy mężczyznę drugiego go spotkała, czy to jest ten jej odpowiedni partner. Natomiast spotkała go w momencie, kiedy już wie, że nie tak bezkrytycznie powinna mu wierzyć. Ona ma dużo już wątpliwości. Ona już nie odda się mężczyźnie swojej wolności, nie odda mężczyźnie tak, jak zrobiła to, gdy była młoda. I na tym to polega, bo to partnerstwo nie na oddawaniu wolności polega, tylko na wzajemnym szanowaniu się i wzajemnym szanowaniu wolności drugiej strony. I o tym mówi też Atwood we wszystkich swoich książkach. Dlatego to jest takie ciekawe. Ten dokument o Margaret Atwood w ogóle jest kapitalny, dlatego że tak jak powiedziałaś, ona właśnie też ma tego mężczyznę i to, jak oni nawzajem się uzupełniają, jak potrzebni są sobie w życiu, no jest przepiękne.
I to też mi się bardzo podoba, że kobieta, która jest samoświadoma, ona nie musi być sama. To nie jest tak jakby, jeżeli wybierasz wolność, to nie znaczy, że musisz iść sama po prostu przez ten świat. Ten przekaz podoba.
Tak, oczywiście. Oczywiście.
Czyli polecamy wszystkim HBO Go, te dwa dokumenty.
Bardzo dobry jest jeden i drugi.
Dokładnie. Dziękuję bardzo, Grażyna.
Dziękuję.